Siemaneczko, z tej strony Miedza, gram sobie dzisiaj w L S A piętnaście na typowej polskiej wsi V dwa. E, w dzisiejszym odcinku karmienie krów.
To mam i to nie zmieni się.
I już się bioremy do roboty. Już belka słomy włożona. Oczywiście. Teraz beleczka siana.
Widzę ją we wszystkich snach.
Odczepiamy teraz
Przez cały czas. Wszystko, co najlepsze mam, tylko tobie właśnie dam.
widły, igły.
Tylko taka jak ta w moim sercu gra. Tylko taka jak ty spełni moje sny.
Podczepiamy. O Jezu, kto, co za melepeta tu ten pług postawił?
Chcę powiedzieć ci, że bardzo kocham cię. Jesteś wszystkim, co mam i to nie zmieni się. Tylko taka jak ta w moim sercu gra.
I do pełna kiszonki.
Tylko taka jak ty spełni moje sny. Chcę powiedzieć ci, że bardzo kocham cię. Jesteś wszystkim, co mam i to nie zmieni się. Tylko taka jak ta w moim sercu gra. Tylko taka jak ty spełni moje sny. Chcę powiedzieć ci, że bardzo kocham cię.
Już pełne?
Jesteś wszystkim, co mam i to nie zmieni się.
No pełne.
Tylko taka jak ta w moim sercu gra. Tylko taka jak ty spełni moje sny.
Wow, wow, wow.
Chcę powiedzieć ci, że bardzo kocham cię. Jesteś wszystkim, co mam i to nie zmieni się. Tylko taka jak ta w moim sercu gra.
Wiedziałem, że za dużo słomy.
Tylko taka jak ty spełni moje sny.
Kurde.
Chcę powiedzieć ci, że bardzo kocham cię.
No dobra. Wieziemy paszę do krówków.
Jesteś wszystkim, co mam i to nie zmieni się.
A tu niedużo, kurde, zbrakło.
Podoba Ci się ta stacja? Dodaj ją do ulubionych i miej ją zawsze pod ręką w Open F M.
Ciężko tu wjechać. Ale jak się już wiedzie, to się wiedzie. I dobra, i styknie. I teraz jeszcze kiszonki dołożyć do tego. I będzie T M R jak w mordę strzelił.
Tysiące kobiet moje oczy widzą, tysiące głosów moje uszy słyszą, tysiące twarzy,
Ścielanie nie zrobię, gdyż mam aby dwa baloty.
tylko jedna ciągle mi się śni.
No. O jest.
Wciąż o tobie mam sny,
Niech tylko ja i ty, bezlitosny czas dziela.
nas. Budzę
Się nie macie. Gdzie jesteś, gdzie znowu zasnąć chcę.
Wciąż o tobie mam sny, a w nich tylko
No i teraz mamy idealną paszę mieszaną. trzydzieści jeden procent, trzydzieści jeden procent, dwadzieścia siedem procent. Ideał.
Znowu zasnąć chcę, zasnąć
trzydzieści siedem procent. Tak. No i... Oj, krówki mnie będą teraz mleko produkować. No bo dobra, jedną belecz. A nie, nie pościelę. Sorry, bo już mam pełno słomy. Musiałbym czas przyspieszać.
Dnia patrzeć na ciebie chcę, całować usta twe. Wciąż o tobie mam sny, a w nich tylko ja i ty. Bezlitosny czas rozdziela nas. Budzę się, nie ma cię, no powiedz, gdzie jesteś, gdzie? Ja znowu zasnąć chcę. Wciąż o tobie mam sny, a w nich tylko ja i ty. Bezlitosny czas rozdziela nas. Budzę się, nie ma cię, no powiedz, gdzie jesteś, gdzie? Ja znowu zasnąć chcę, zasnąć chcę.
Bardzo ciężka jest w tym roku kiszonka, taka mokra. Z zielonej kukurydzy cinto taka, o, jeszcze wieku nie puściła kukurydza, taka, o, kurde, że aż zaturek dostaje po obrotach. Bo przypatrzcie się przedniej osi, bo tu trzeba ładnie podjechać. Przedniej osi się przypatrzcie. Aha, jeszcze żebym trafił, to by było fajnie. No. Jeszcze raz, po, mała powtóreczka. A niech tylko ja i ty, bezlitosny czas dla nas się nie macie, gdzie jesteście. Przypatrzcie się, jak przysiadła na, przysiadł na przedniej osi.
Jak się ładnie podnosi. Trafiłem teraz? No coś tam trafiło, ale nie wszystko. Kurde. Wystarczy, kuźwa, tej kiszonki, bo kiszonka mnie najbardziej wkurzą. Nie ten przycisk. Jakie mamy proporcje? Powinno być dobrze. Ja włożę teraz belkę słomy. No ideał. A teraz do tego koryta wywalimy. Szkoda, że ta śruba się w środku nie kręci. Fajnie by było. Szkoda, że takiego polskiego fajnego paszowozu nie ma nigdzie. Teraz same kiszonki damy, ale to jest... To jest najwkurzające. Albo pojadymy po siano.
Żebym teraz siana narobił, to można se poszaleć. I osiem ton siana. Tym tu na pastwisku to dwie belki. A tym krowom w oborze, no to damy jedną beleczkę.
Ogarnij się.
Chociaż mnie wkurzysz, denerwujesz dzień i w noc.
I tak kocham cię, i tak kocham cię. Nie chcę cię widzieć, bo zwyczajnie mam już dosyć. I tak kocham cię, i tak kocham cię.
No. Kontro, jadymy.
Chociaż mnie wkurzasz, denerwujesz dzień i w nocy. I tak kocham cię, i tak kocham cię. Lecz serce boli, kiedy płaczą twoje oczy, bo tak kocham cię, kocham cię.
Od razu sześćdziesiątkę zatankuję. Mało paliwa, starczy.
Gdzie sens, czy odnajdziemy go? Nie myślę już właściwie, bo
Dobra, zrobimy i ten.
za ciebie oddałbym świat. Chociaż mnie wkurzasz, denerwujesz w dzień i w nocy. I tak kocham cię, i tak kocham cię. Nie chcę cię widzieć, bo zwyczajnie mam już dosyć. I tak kocham cię, i tak kocham cię. Chociaż mnie wkurzasz, denerwujesz w dzień i w nocy. I tak kocham cię, i tak kocham cię. Lecz serce boli, kiedy płaczą twoje oczy, bo tak kocham cię, kocham cię. Check this out! Chociaż mnie wkurzasz, denerwujesz w dzień i w nocy. I tak kocham cię, i tak kocham cię. Nie chcę cię widzieć, bo zwyczajnie mam już dosyć. I tak kocham cię, i tak kocham cię. Chociaż mnie wkurzasz, denerwujesz w dzień i w nocy. I tak kocham cię,
Bardzo ładnie beleczka położona. Jak robię coś turem, to muszę się skupić i nie, nie wiem, o czym gadać w ogóle.
kocham cię.
A jo, ja to... O, jak pięknie wskoczyła. Chwileczkę. O, od razu szesnaście tysięcy. Będzie na spłacanie długu. Na nowe maszyny musiałem, dofinansowanie nie dostałem. Kredyt wziąłem, dofinansowanie nie dali. I co? I co robić? No i trzeba te krowy tu karmić. O, już pełno. O, o, i już. No jeszcze, jeszcze raz. Jeszcze jeden dzień. Mam nadzieję, że wzrost mam wyłączony. Robię cały plan. No i tyle. No więcej nie wejdzie. Cały świat. Tylko ona ma to. W następnym odcinku prawdopodobnie siew kukurydzy. Tak, siew kukurydzy. Już rzepoki, pszenice posiane. Jeszcze jęczmień został do siania i kukurydza. Dobra, bierzemy paszowóz. Już do końca tego odcinka będę prawdopodobnie kiszonkę pakował. Tak, taki mam zamiar. Ale inne krokodylki wezmę. Właśnie krokodylki wezmę, nie, nie, nie ten, nie szypę taką dziurawą, tylko wezmę właśnie krokodylka, to prościej będzie ładować. Więcej zabawy i ogólnie więcej frajdy. Fantem zrobić mam. Ale że to większe pojemności nimo. Ja pierdzielę. Co ja żem uczynił?
Teraz wiem, że ja chcę z tobą żyć. Hej na na na, już wiem, że tylko ty
Niby taki krokodylek, a pojemność mało ma. Na na na, nie wiem co z tym fantem zrobić mam.
Jo, hej, na, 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 zjawiła się, na, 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 na. Zjawiła cały świat. Jest.
Bo tylko ona ma to coś, z tego jest dobrze znana. Chcę być zawsze z nią, obrońcę jak balona. Ona ma to coś, z tego jest dobrze znana. Chcę być tylko z nią, niezapomniana. Ha, właśnie tak. A teraz pokażmy całemu światu, jak się bawią najlepsi Polacy. Pięknie, zacnie, bombastycznie!
Ja się ładnie ukłonił. A już mi tu się na zielono zrobią cyferki. No. No tak do dwudziestu minut nagrywam. Nie wiem, bo już jedno dziesięć minut minęło. Dobra. Bigos był przed chwilą. Pytał się, za ile skończę nagrywać. Serdeczne pozdrowienia dla niego. A się ładnie kłania. No z tyłu ma ile? A, tysiączkę mu założyłem, aby... A z tego się kłania. Przecież na gospodarstwie jest tysiąc osiemset. Obciążnik. Tu jeszcze trzydzieści tun, kurde. Fajna piosenka. Sześć i pół tony. Czyli tutaj walniemy z jakieś cztery tony. Czyli zostanie półtorej tony.
<laughs> Dobra, Kamil, Teraz twoja kolej. D J Sequence!
Dobra, Forterra tam stała.
Pięknie, zacnie, bombastycznie!
Teraz tura odstawić. O, i znalazł się obciążnik tysiąc sześćset. Oj, przepraszam za katar. Letki katare, katarek złapałem. Czemu ja żem ten obciążnik na... Dobra, no comment. Wolę tego nie komentować.